Czarnoskóra dziewczynka z ulicy pomaga milionerowi naprawić motocykl, aż ten zobaczy jej bransoletkę i jego życie zmienia się na zawsze. Harley Davidson ryczał i pluł czarnym dymem, zanim całkowicie zgasł na opustoszałej drodze w lesie niedaleko Atlanty. Julien Blackwood, dyrektor generalny jednej z największych firm budowlanych w kraju, miał czterdzieści dwa lata, fortunę wartą pięćdziesiąt milionów dolarów. Ale w tej chwili nie miał ani zasięgu w telefonie, ani kogo poprosić o pomoc. Spalające słońce Georgii przypominało mu, że w takich momentach pieniądze nie znaczą nic. Czy pański motocykl się zepsuł, proszę pana? Cienki głos sprawił, że Julien odwrócił się z zaskoczeniem. Przed nim stała czarnoskóra dziewczynka, może ośmioletnia, z własnoręcznie wykonaną skrzynką z narzędziami z pospawanych kawałków metalu. Jej ubrania były brudne, włosy splecione w małe warkoczyki, a oczy błyszczały inteligencją, która ostro kontrastowała z jej zaniedbanym wyglądem. Tak, maleńka, mieszkasz gdzieś w pobliżu? Zapytał Julien, rozglądając się za domem. Dziewczynka wskazała palcem w kierunku starego, opuszczonego budynku w oddali. Tam, za tymi drzewami. Mogę rzucić okiem na pana motocykl? Trochę się znam na takich rzeczach, powiedziała spokojnie. Julien niemal parsknął śmiechem. Dziecko oferujące naprawę wartego czterdziestu tysięcy dolarów Harley'a? Ale było coś w niej, coś pewnego siebie, znajomego. Jak masz na imię? Maja, odpowiedziała. Podeszła i przykucnęła obok silnika. Problem jest w gaźniku, zatkany, powiedziała, wskazując właściwy element z precyzją, która całkowicie zaskoczyła Juliena. Skąd wiesz? Spytał zaintrygowany. Mama mi pokazała. Zanim umarła, mówiła, że kobieta musi umieć zadbać o siebie, powiedziała Maja, pewnie odkręcając część. Julien obserwował jej ruchy z podziwem. I wtedy zauważył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Na nadgarstku dziewczynki błyszczała srebrna bransoletka z trzema małymi grawerowanymi kwiatami. Dokładnie taka sama, jaką kiedyś podarował Carmen Williams piętnaście lat temu, w dniu ich rozstania. Maja, skąd masz tę bransoletkę? Spytał drżącym głosem. Dziewczynka spojrzała na nią z zadumą, jakby widziała ją po raz pierwszy. Mama mi ją dała. Powiedziała, że dostała ją od bogatego mężczyzny, który ją kochał, ale nie chciał czarnoskórej dziewczyny. To zdanie uderzyło Juliena jak cios w brzuch. Carmen Williams. Kobieta, którą kochał przez dwa lata, ale którą porzucił pod presją rodziny i społeczeństwa. Ich ostatnie spotkanie było bolesne, pełne łez i niedopowiedzeń. Wybrał karierę i akceptację elit zamiast prawdziwej miłości. Jak nazywała się twoja mama? Zapytał. Carmen Williams, odpowiedziała Maja. Zmarła dwa lata temu na zapalenie płuc. Maja znów skupiła się na silniku. Julien ledwo słyszał jej dalsze słowa. O tym, jak po śmierci matki pewien pan Davison zaopiekował się nią. W zamian za pracę każdego dnia, za jedzenie.
Julien poczuł mieszaninę winy, żalu i ojcowskiego instynktu ochrony. Nie miał już wątpliwości, Maja była jego córką i była wykorzystywana przez oportunistę. Jaką pracę wykonujesz dla tego pana Davisona? Zapytał spokojnie. Maja przestała majstrować przy motocyklu i spojrzała na niego z powagą, której nie powinno mieć ośmioletnie dziecko. Taką, jakiej dzieci nie powinny robić, proszę pana. Ale jeśli się nie starasz, to nic nie masz do jedzenia. I wtedy spojrzał jej w oczy. I zobaczył w nich własne. Miała w oczach ten sam smutek, który Julien widział u Carmen podczas ich ostatniego spotkania. I właśnie wtedy podjął decyzję, która miała zmienić życie ich obojga. Na zawsze. Ale Maja nie wiedziała, że mężczyzna stojący przed nią to nie był zwykły milioner. I że teraz miał szansę nie tylko naprawić przeszłość, ale także upewnić się, że nikt już nigdy nie skrzywdzi jego córki. Jeśli ta historia drugiej szansy i opóźnionej sprawiedliwości poruszyła twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Bo to, co Julien miał odkryć o panu Davisonie, zamieni jego pragnienie odkupienia w coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Milionową zemstę, o której będzie mówić całe miasto Atlanta. Gotowe, panie Blackwood, powiedziała Maja. Motocykl działa idealnie. Otarła ręce o podarty t-shirt, gdy silnik Harley'a zamruczał miękko. Dźwięk ten brutalnie kontrastował z hałasem nadjeżdżającej ciężarówki na zakurzonej drodze. Maja! Gdzieś ty była? Krzyk przeszył popołudniowe powietrze. Z ciężarówki wysiadł gruby mężczyzna w brudnym kapeluszu. Każdy jego krok trząsł ziemią. Thomas Davison, po pięćdziesiątce, a jego małe oczy błyszczały okrutną satysfakcją. Julien poznał ten typ od razu. Człowiek, który żeruje na bezbronności innych. Przepraszam, panie Davison, powiedziała cicho Maja. Tylko pomagałam temu panu z motocyklem. Davison podszedł i bez ostrzeżenia uderzył ją w tył głowy. Nie jesteś tu po to, by pomagać obcym. Masz cały dom pełen gości do sprzątania, a ty się bawisz w mechanika? Julien poczuł, jak krew uderza mu do głowy, ale zmusił się do opanowania. Ona mi pomogła, wtrącił się spokojnie, i wykonała świetną robotę. Davison prychnął pogardliwie. To zapłać, playboy, piętnaście dolców za tę robotę. Ona nie jest tu za darmo. Julien wyjął portfel. Jej praca jest warta o wiele więcej. Podał sto dolarów. Ta dziewczynka ma niezwykły talent. Oczy Davisona zalśniły chciwością. Talent kosztuje, rzucił, wyrywając pieniądze z ręki Juliena, a Mai rzucił kilka centów. Maja, do ciężarówki. Mamy robotę do zrobienia.
Julien patrzył, jak Davison szorstko wpycha Maję do pojazdu i wtedy zalała go fala wspomnień. Carmen, dwadzieścia cztery lata, płacząca w jego mieszkaniu piętnaście lat temu. Julien, kocham cię. Nie obchodzi mnie, co mówi twoja rodzina. Carmen, nie rozumiesz. Jestem pod ogromną presją. Mój ojciec. Inwestorzy kwestionują moje przywództwo. Więc jestem rozproszeniem? A może się po prostu wstydzisz spotykać z czarnoskórą kobietą? Nie odpowiedział wtedy nic. Milczał i to milczenie kosztowało ich życie, które mogli razem zbudować. I jak się okazało, kosztowało Carmen życie. Ryk ciężarówki przywrócił Juliena do rzeczywistości. Pojechał za pojazdem, aż dotarł do kompleksu zmodyfikowanych przyczep, wyglądających jak tanie motelowe pokoje przy drodze. Wyblakły szyld głosił Davison Inn, pokoje na godziny. Julien zaparkował motocykl i obserwował przez zaparowane okna restauracji obok. Przez dwie godziny patrzył, jak Maja nosi wiadra z wodą, czyści toalety i zmywa naczynia, wykonując pracę trzech dorosłych. W tym czasie Davison siedział z piwem w ręku, wydając polecenia. Co to za biznes? Zapytał Julien właściciela restauracji. Ten spojrzał na niego ostrożnie i ściszył głos. Davison prowadzi to... Powiedzmy, że to nie jest legalna działalność. Ta dziewczynka zajmuje się wszystkim sama, odkąd tu przyjechała, powiedział właściciel knajpy z cichym współczuciem. To smutne, ale nikt nie zadziera z Davisonem. Ma ochronę od miejscowej policji. Julien wyjął telefon i zaczął dzwonić. Jako dyrektor wielkiej firmy budowlanej miał kontakty w całym kraju. W ciągu dwudziestu minut dowiedział się, że Davison prowadzi sieć wyzysku dzieci pod przykrywką rodzinnego biznesu. Maja nie była pierwszym dzieckiem, które się nim opiekował. Była drugą. Kolejny telefon trafił do Marcusa Williamsa, detektywa pracującego dla jego firmy. Marcus potrzebuje pełnego dossier na Thomasa Davisona z Atlanty. Każdy brudny szczegół na jutro rano. Coś konkretnego, panie Blackwood? Julien zawahał się tylko chwilę. Ten człowiek wykorzystuje moją córkę. Słowa padły, zanim zdążył się powstrzymać. Po raz pierwszy powiedział to na głos. I ta prawda uderzyła go jak cios w klatkę piersiową. Maja była jego córką, a była traktowana jak niewolnica przez drapieżnika, który nie miał pojęcia, że właśnie nadepnął na ogon tygrysa. Słońce zachodziło, gdy Julien zobaczył Maję wychodzącą z ostatniego baraku, z nogami ciągnącymi się po ziemi ze zmęczenia. Davison popchnął ją w stronę małego budynku z tyłu. Najwyraźniej to tam mieszkała. Julien podszedł cicho i przysłuchiwał się rozmowie zza cienkiej, blaszanej ściany.
Jutro wejdziesz do przyczepy numer siedem. Klient zażyczył sobie dziewczynki do sprzątania, warknął Davison z uśmiechem, który przyprawił Juliena o mdłości. Panie Davison, ja jestem jeszcze za młoda na to. Twoja matka jest mi coś winna. Nie masz gdzie indziej iść. Jesteś pod moim dachem. Zrobisz, co ci każę. Albo mogę cię wysłać tam, gdzie dzieci takie jak ty są bardziej doceniane. Julien zacisnął pięści. To nie był już tylko wyzysk. Davison przygotowywał ją do czegoś znacznie gorszego. W tym momencie telefon Juliena zawibrował. Wiadomość od Markusa. Wstępne dane. Davison ma historię wykorzystywania dzieci w dwóch stanach. Przeniósł się do Georgii, żeby uciec przed śledztwem federalnym. Julien spojrzał na małe okno, gdzie słabe światło sugerowało, że Maja próbuje zasnąć. Pewnie na cienkiej macie na podłodze. Sama, przestraszona, a jej ojciec biologiczny był kilka metrów dalej, planując całkowite zniszczenie każdego, kto kiedykolwiek ją skrzywdził. Davison nie miał pojęcia, że ten facet z drogim motocyklem, którego zbył kilka godzin temu, był wart pięćdziesiąt milionów dolarów, miał kontakty w każdej sferze władzy i był gotów na bezlitosną zemstę, podsycaną przez piętnaście lat winy. Niektóre dzieci mają opiekunów, którzy są groźniejsi niż jakikolwiek demon. A skrzywdzony ojciec, który się przebudził, może być gorszy niż każda burza. O szóstej rano następnego dnia Julien siedział już w samochodzie na parkingu dwudziestoczterogodzinnej kawiarni. Czekał na Marcusa Williamsa. Przez całą bezsenną noc podjął dwie decyzje. Pierwsza Maja do końca tygodnia będzie wolna. Drugiego Davisona zapłaci za każde cierpienie, którego doznała jego córka. Julien, nie spodoba ci się to, co znalazłem, powiedział Marcus, przesuwając przez stół gruby plik dokumentów. Thomas Davison, historia, od której każdemu ojcu zadrży serce. Zdjęcia i dokumenty ujawniały kryminalną siatkę zamaskowaną jako rodzinny biznes. Davison adoptował nieformalnie dwanaście dzieci w ciągu ostatnich pięciu lat, głównie sieroty z rozbitych rodzin. Oficjalnie uczyły się zawodu, w rzeczywistości były niewolnikami. Zobacz to, powiedział Marcus, pokazując dokumenty medyczne. Jedna z dziewczynek trafiła do szpitala z poważnymi obrażeniami. A oto zdjęcia Davison i szeryfa Jake'a Morrisona na grillu u znajomych. Morrison patrzy w drugą stronę. Ma udział w układzie, dodał Marcus z goryczą. Davison planował ekspansję. Chciał kupić większy kawałek ziemi w sąsiednim hrabstwie i rozwinąć swoją działalność. Julien studiował każdą stronę akt z precyzją chirurga, analizując milionowe kontrakty Davisona i sposób, w jaki ukrywał swoje brudne interesy.
Marcus wykonał trzy polecenia. Pierwsze wynajął Ayersa, najlepszego prywatnego detektywa w Atlancie. Dokumentował wszystko, co da się udowodnić. Drugi zidentyfikował stałych klientów Davisona. Trzecie spotkanie z federalną prokurator Jessica Chen. Chen? To będzie trudne, ostrzegł Marcus. Nie spotyka się z cywilami od tak. Powiedz jej, że Julien Blackwood, C E O Blackwood Construction, ma informacje o handel dziećmi, które mogą doprowadzić do federalnego nalotu. Podczas gdy Marcus zbierał dowody, Julien pojechał prosto do Davison Inn. Miejsce wyglądało jak tania dziura, z pustym lobby, bladym neonem i zapachem pleśni unoszącym się w powietrzu. Za biurkiem siedział sam Davison, z otwartym magazynem porno i wyrazem twarzy człowieka, który myśli tylko o władzy. Przyszedłeś po dziewczynkę? Co naprawiła ci motocykl? Spytał Davison z kpiącym uśmiechem. Drogi motocykl wrócił. Zrobiła wrażenie? Jest dobra, ale nie na sprzedaż. Julien zachował spokój. Przeciwnie. Mam propozycję biznesową. Podał mu swoją wizytówkę. Mam kilka nieruchomości, potrzebuję regularnych usług, sprzątanie, drobne naprawy i potrzebuję zaufanej osoby. Na widok logo Blackwood Construction Davison zamarł. pięćdziesiąt milionów dolarów. Taka firma mogła zmienić wszystko. Jakie stawki masz na myśli? pięćset dolarów tygodniowo, odpowiedział Julien, tonem obojętnym, ale pewnym. To była większa suma niż Davison zarabiał miesięcznie na Mai. Kiedy zaczyna? Spytał niemal łapczywie. W poniedziałek, ale najpierw chcę z nią porozmawiać, zobaczyć, czy jest zainteresowana. Davison zawołał Maję. Pojawiła się chwilę później, z ubraniami przesiąkniętymi wybielaczem, ale z wyprostowanymi plecami. Maja, pamiętasz pana od motocykla? Zapytał Davison. Ma dla ciebie ofertę pracy. Julien uklęknął, by być na poziomie jej wzroku. Pamiętasz, jak mówiłaś, że twoja mama uczyła cię mechaniki? Chciałabyś nauczyć się więcej? Oczy dziewczynki rozbłysły. Po raz pierwszy od czasu, gdy ją poznał, Julien zobaczył w niej nadzieję. Czy to tylko praca przy samochodach i motocyklach? Będę mogła się też uczyć? Spytała nieśmiało. Davison przerwał brutalnie. Nie potrzebuję nauki. Praca buduje charakter. Julien zupełnie go zignorował. Maja, czy chciałabyś mieć inne życie? Takie, gdzie możesz chodzić do szkoły, mieć własne zabawki i spać w wygodnym łóżku? To pytanie było niebezpieczne. Davison wyczuł, że to nie była tylko oferta pracy. Julien testował, czy Maja mu zaufa. Ludzie tacy jak ja nie mają takich możliwości, wyszeptała Maja. Julien odetchnął głęboko.
A jeśli ci powiem, że masz prawo do wszystkiego? Do nauki? Do szczęścia? Do wolności? Davison był wyraźnie spięty. Słuchaj, panie Blackwood, dziewczynka ma się dobrze. Nie ma sensu napełniać jej głowy bajkami. Julien założył maskę zimnego profesjonalisty. Oczywiście. Chciałem tylko sprawdzić, czy się nadaje na pracownika. Zwrócił się do Mai. Widzimy się w poniedziałek. Wychodząc, zadzwonił do Markusa. Zmiana planów. Nie mamy czasu do czwartku. Davison coś planuje z Mają przed tym terminem. Potrzebujemy tego spotkania z Chen jutro. Mam coś lepszego, odpowiedział Marcus. Jessica Chen już nieoficjalnie prowadziła śledztwo przeciwko Davisonowi. Ktoś zgłosił sytuację dzieci trzy miesiące temu, ale nie mieli wtedy wystarczających dowodów. A teraz mają. Z naszymi informacjami i zasobami mogą przyspieszyć federalną operację. Idealnie, odparł Julien. Marcus, zacznij przygotowywać pełne dossier finansowe Blackwood Construction. Mamy pokazać, że zapewnię Mai nie tylko bezpieczeństwo, ale stabilny dom z każdej strony. Tego wieczoru Julien siedział samotnie w swoim biurze, wpatrując się w zdjęcie Carmen, które trzymał przez piętnaście lat. Przepraszam, kochanie. Przepraszam, że nie byłem mężczyzną, na którego zasługiwałaś, ale przysięgam ci, że będę chronił naszą córkę, tak jak nie potrafiłem wtedy ochronić ciebie. Następnego dnia spotkanie z prokurator Jessicą Chen przyniosło więcej, niż Julien się spodziewał. Tak, panie Blackwood. Davison już jest na naszej liście, ale teraz wiemy, że mamy do czynienia z siatką handlu dziećmi obejmującą trzy stany. Dzięki pana materiałom i kontaktom możemy nadać sprawie status operacji federalnej. Uratujemy nie tylko Maję, ale dziesiątki innych dzieci. Ale musi pan wiedzieć, czy jest pan gotowy na konsekwencje? Davison ma ochronę lokalną. To może być brudne. Julien spojrzał jej prosto w oczy. Mam pięćdziesiąt milionów dolarów, najlepszych prawników w kraju i piętnaście lat poczucia winy, które mnie napędzają. Davison nie ma pojęcia, z kim zadarł. Co ten drapieżnik miał dopiero odkryć? To, że niektóre dzieci nie są porzucone. Mają ojców, którzy zbudowali imperium i mogą je poświęcić, by chronić swoje dzieci. Bo kiedy ojciec odkrywa ból, że jego dziecko cierpiało całe życie, zemsta przestaje być tylko sprawiedliwością, staje się emocjonalnym przetrwaniem. A Julien Blackwood miał zamiar udowodnić, że różnica między bogatym a potężnym mężczyzną to prawo pisania przeznaczenia, tak jak żadna suma pieniędzy nie może kupić, ale tylko miłość ojca może osiągnąć. W poniedziałek rano o szóstej czterdzieści siedem Davison obudził się odgłosem helikoptera latającego nad jego posesją. Dwudziestu federalnych agentów wtargnęło na teren Davison Inn w stanie Wisconsin z nakazem aresztowania podpisanym przez prokurator Jessica Chen.
Thomas Davison, jest pan aresztowany za handel dziećmi, wykorzystywanie nieletnich, tworzenie organizacji przestępczej, ogłosił agent Martinez do radia. Davison wciąż w piżamie, oszołomiony, zaczął krzyczeć. Zwariowaliście! Ja się nimi opiekowałem. Nie mieli dokąd pójść. Ale wtedy z jednego z oficjalnych samochodów wysiadł Julien Blackwood, ubrany w garnitur i krawat, obok niego prokurator Chen. Davison pobladł do bieli prześcieradła. Ty, wyszeptał. W końcu zrozumiał, że drogi motocykl i, play, i Playboy nigdy nie byli tym, czym się wydawali. Jestem Julien Blackwood, C E O Blackwood Construction. A Maja to moja córka. Te słowa uderzyły Davisona jak cios w brzuch. Każdy cent, który jej zabrałeś. Każda łza, którą przez ciebie wylała. Każda noc, kiedy płakała sama. Zapłacisz za wszystko. W tym samym momencie Marcus Williams wysiadł z drugiego pojazdu, niósł grube teczki z dokumentacją. Panie Davison, powiedział chłodno, dokumentowaliśmy cały pana proceder przez ostatnie dwa tygodnie. Nagrania rozmów, przelewy bankowe, zeznania dwunastu byłych pracowników i dokumentacja medyczna każdego dziecka, które było w tym miejscu. Szeryf Morrison był na miejscu, gdy rozpoczęła się obława. Próbował podejść do Davisona, ale agent federalny natychmiast go zatrzymał. Jake Morrison, jesteś aresztowany. Mamy dowody, że otrzymałeś ponad sto dwadzieścia tysięcy dolarów łapówek w ciągu ostatnich dwóch lat. Podczas gdy agenci przeszukiwali każdy zakamarek obiektu, Julien poszedł do małego pokoju z tyłu, gdzie spała Maja. Była skulona w rogu, przerażona całym hałasem, wciąż ściskając bukiet do sprzątania, który musiała nosić codziennie rano. Maja, pamiętasz mnie? Jestem Julien, ten mężczyzna na motocyklu. Miałeś mnie zabrać, wyszeptała ze łzami w oczach. Julien uklęknął, żeby być na jej poziomie. Nie, kochanie, już nigdy więcej nie będziesz sprzątać brudnych pokoi, nosić wiadra ani bać się dorosłych. Maja, muszę ci powiedzieć coś bardzo ważnego o twojej mamie i o mnie. Pokazał jej zdjęcie siebie i Carmen sprzed piętnastu lat. Twoja mama i ja bardzo się kochaliśmy, ale ja popełniłem ogromny błąd. Dałem się przekonać, że różnice koloru skóry znaczą więcej niż miłość. Maja dotknęła zdjęcia. Jej małe palce drżały. Ty jesteś moim tatą? Julien skinął głową. Przez osiem lat nie wiedziałem, że istniejesz, ale teraz, gdy cię znalazłem, przysięgam, że już nigdy się nie rozdzielimy. Na zewnątrz Davison krzyczał, gdy był pakowany do federalnego pojazdu. To prześladowanie. Ten człowiek używa pieniędzy, by mnie wrobić. Opiekowałem się tymi dziećmi. Prokurator Chen podeszła z tabletem i chłodnym wyrazem twarzy. Panie Davison, może wyjaśni pan tę wiadomość znalezioną w pana telefonie? Nowy towar gotowy do odbioru w czwartek. Klient dopłaca za łapówkę i transport.
To, to nie wygląda tak, jak się wydaje, jąkał się Davison. A co z tym przelewem na sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów od mężczyzny z Miami z historią pedofilii? A te dwanaście anonimowych zgłoszeń od sąsiadów, którzy słyszeli krzyki dzieci, dochodziły z pańskiej sypialni w środku nocy? Każdy kolejny dowód rozsypywał resztki obrony Davisona. W tym czasie Julien wyszedł z pokoju, niosąc Maję na rękach. Po raz pierwszy od dnia, gdy ją poznał, uśmiechała się. Agencie, czy znaleźliście coś jeszcze? Zapytał Julien. Panie Blackwood, odpowiedział agent, pana zeznania i dowody były kluczowe. Davison usłyszy zarzuty dwudziestu trzech federalnych przestępstw. Grozi mu co najmniej czterdzieści lat więzienia bez możliwości przedterminowego zwolnienia. Szeryf Morrison patrzył, jak jego kariera i wolność rozpadają się w jednej chwili. Wściekły wykrzyczał w stronę Davisona. Idioto! Zadarłeś z niewłaściwym człowiekiem. On ma kontakty w połowie Atlanty. Davison w końcu zrozumiał rozmiar swojego błędu. Nie wykorzystał jakiegoś przypadkowego dziecka. On torturował córkę jednego z najbardziej wpływowych ludzi w regionie. Proszę, błagał, zanim zamknęli drzwi policyjnego wozu. Nie wiedziałem, kim ona jest. Gdybym wiedział. Julien przerwał mu zimnym głosem. Problem, Davison, polega na tym, że nigdy nie powinieneś robić tego żadnemu dziecku, ale skoro zrobiłeś to mojej córce, twoja kara będzie jeszcze surowsza. Prokurator Chen podeszła. Panie Blackwood, poza zarzutami karnymi udało nam się zamrozić wszystkie aktywa Davisona. Jego posiadłość zostanie wystawiona na aukcję, a zysk zasili fundusz dla ofiar handlu dziećmi. Julien spojrzał spokojnie. Proszę pani prokurator, mam inny pomysł. Chciałbym osobiście kupić tę nieruchomość na aukcji. Przekształcę to miejsce w schronisko dla osieroconych dzieci, powiedział Julien. I otworzę szkołę zawodową dla młodych mechaników. Będzie nosić nazwę Centrum Carmen Williams, na cześć mamy Mai. Maja spojrzała na ojca z podziwem. Czyli chłopcy i dziewczynki tacy jak ja będą mogli się nauczyć, jak naprawiać samochody? Dokładnie tak, uśmiechnął się Julien. A ty zostaniesz moją pierwszą asystentką, instruktorką. Gdy samochody federalne odjeżdżały, zabierając Davisona i Morrisona do miejsca, które miało być początkiem reszty ich życia, w więzieniu, Julien niósł Maję do swojego motocykla. Tym razem sama wspięła się na siedzenie, już nie jako wystraszone dziecko, lecz jako córka człowieka, który właśnie udowodnił, że miłość ojca połączona z mądrością i zasobami to najpotężniejsza siła, jaką może napotkać każdy drapieżnik. Davison przez dwa lata wykorzystywał Maję, nie wiedząc, że każdy dzień cierpienia, jaki jej zadawał, podpisywał jego własny wyrok. Teraz czekały go dziesięciolecia w federalnym więzieniu, a wreszcie zrozumiał, że niektórzy aniołowie stróże nie spadają z nieba. Oni wchodzą z sali konferencyjnej wielomilionowych korporacji z planem zemsty i z bezwarunkową miłością jako paliwem.
Dwa lata później dawne Davison Inn zostało całkowicie przekształcone w schronisko Carmen Williams. Miejsce, które kiedyś było gniazdem przemocy i wyzysku, stało się nowoczesną instytucją z przestronnymi sypialniami, salami lekcyjnymi i warsztatem mechanicznym, który stał się wzorem dla całego stanu Georgia. Maja, dziś dziesięciolatnia, nosiła niebieski kombinezon roboczy z wyszytym imieniem i własną skrzynkę z narzędziami dopasowaną do jej małych dłoni. Została, jak zgadłeś, asystentką, instruktorką programu. Uczyła inne osierocone dzieci, jak naprawiać silniki i rozumieć mechanikę. Silnik nie działa przez magię, mówiła do grupy sześciu dzieci. Musisz zrozumieć każdą część, szanuj każde połączenie, tak jak ludzi. Każdy ma ważną rolę do odegrania. Julien obserwował ją z okna swojego biura z dumą w oczach. Jego córka zmieniła się z przestraszonej dziewczynki w pewną siebie, bystrą i pełną pasji młodą kobietę, z doskonałymi ocenami i obiecującą przyszłością. Telefon zadzwonił. Miesięczna aktualizacja o Davisonie. Julien. Davison znów został zaatakowany przez innego więźnia. Poprosił o przeniesienie do izolatki. Morrison? Stracił wszystko. Jego żona go opuściła. Teraz pracuje jako nocny ochroniarz. Żaden wydział policji nie chce skorumpowanego byłego szeryfa. Julien wysłuchał wszystkiego bez cienia litości, ale też bez satysfakcji. Davison zbudował swój los, a Maja... Maja zaczęła go nazywać tato, odkąd miesiąc temu zakończono oficjalną adopcję. Siedząc w swoim gabinecie, Julien myślał o Carmen. Myślę, że byłaby dumna z tego, co zrobiliśmy w jej imieniu, powiedział do siebie. Zamieniliśmy miejsce cierpienia w miejsce, gdzie dzieci mogą znaleźć nadzieję i bezpieczeństwo. Tam, gdzie kiedyś była ciemność, dziś była przyszłość. Julien przytulił swoją córkę, czując, jak bardzo Carmen byłaby dumna z kobiety, którą Maja się stawała. Tego popołudnia, podczas ceremonii ukończenia programu dla pierwszej klasy młodych mechaników, Julien wszedł na scenę. Na widowni siedziały rodziny dwudziestu dzieci adoptowanych przez program. Wszyscy bili brawo. Dwa lata temu byłem mężczyzną, który odkrył, że największym skarbem w jego życiu może być największa porażka. I zrozumiałem, że najsilniejszą zemstą nie jest niszczenie tych, którzy nas zranili, ale stworzenie czegoś tak pięknego, że ból zamienia się w sens. W pierwszym rzędzie Maja biła brawo, z łzami w oczach, dowód, że Julien stał się ojcem, którego sama wybrała. Davison chciał złamać duszę niewinnego dziecka, ale w końcu stworzył okoliczności, które połączyły ojca i córkę i przekształciły miejsce bólu w symbol nadziei.